Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś do przetestowania mam taką zgrze-, zgrzewarkę. Ona jest od ośmiu do dwudziestu czterech woltów zasilana, co sprawdzimy zresztą. W komplecie dostajecie instrukcję w języku chińskim, angielskim. No, chiński to można czytać nawet z drugiej strony. Przewody zasilające, koszulki do elektrod. Tu jest jeszcze obudowa, taka góra-dół przeźroczysta. No, oczywiście nie będę jej montował, bo nie jest mi to potrzebne. No i kawał blaszki. Nie wiem, jaka to jest grubość, może zero przecinek jeden, może, może zero przecinek piętnaście, ciężko mi powiedzieć. No ale może przejdźmy do sedna sprawy. Czyli to odkładamy, to odkładamy. Z grubsza przykręciłem te elektrody i dopiero wpadłem na pomysł, żeby, żeby to uwiecznić na filmie, ten test tej, e, zgrzewarki. No i zobaczymy, jak to działa. Najpierw może podłączymy ym, dwadzieścia woltów. No to dajmy dwadzieścia woltów. Gdzie jest minus tu? A może dwadzieścia cztery damy od razu. Ok. No powiedzmy dwadzieścia woltów. No i pokazuje, że jest za wysokie napięcie zasilania. A podnieśmy jeszcze do dwudziestu czterech. A może szlak jej nie trafi. No dwadzieścia trzy. Czyli nic tu nie da się zrobić. Czyli na, na tym napięciu nie będzie działała. Choć w instrukcji pisze, że ma być zasilane dwanaście woltów do szesnastu. A w opisie aukcji jest właśnie, że jest dwadzieścia cztery wolty. Zmniejszmy to napięcie do dziewiętnastu, jeszcze nie działa. osiemnaście też nie działa. siedemnaście też nie. Jeszcze niżej. No szesnaście woltów.
I teraz tak, mamy tutaj hmm, regulację, powiedzmy. Tu jest góra, dół, tu jest moc tej, tej regulowana tej zgrzewarki. Teraz przejdźmy. Nie wiem, jak to z tego wyjść. Ok. Tutaj jest opóźnienie, czyli to jest jedna sekunda, tu jest zero sekund. Zróbmy jedno. Tu jest jeszcze coś innego. Tu jest moc. Chyba. Zróbmy tu na jedną sekundę i moc zróbmy na jedynkę. I tylko, że to jest na razie na zasilaczu, muszę podłączyć e, baterię. Czyli mam coś takiego. Mam dwie i używam w zgrzewarkach z reguły dwóch akumulatorów. I może najpierw zobaczymy, jak to działa na jednym. No, średnio naładowane, ale może być. I zobaczmy, czy to w ogóle zgrzewa, czy działa. Zróbmy na, na dwadzieścia. No. I tam było P jeden bodajże. No i użyję takiej chyba najcię-, najcieńszej blaszki, jaką się używa. zero jeden. No, cieniutko, ale coś tam trzyma. Zróbmy na, na pięćdziesiąt może, żeby nie, nie przedłużać tego filmu. No tu już trochę mocniej, ale no, zero jeden już trzyma. Na pięćdziesiąt procent, no tak sobie, słabo. Podnieśmy więcej jeszcze. No cóż, tam blaszka zero jeden to jest najcieńsza chyba, jaka może być. No sto procent damy. No i sprawdźmy, co z tego, co z tego wyjdzie. No, żeby tu zwarcia nie zrobić zaraz. No, ciężko przyłożyć. Może w ten sposób będzie łatwiej. Ja lubię, jak są razem elektrody.
Zróbmy tak, że podłączę większe źródło zasilania, czyli ominę te gniazdo X T sześćdziesiąt i podłączę dwie baterie i wtedy będziemy testować, bo nie wiadomo, czy, czy te gniazdo ma taką wydolność prądową, bo tu jest pobierany do, dość duży prąd. Mam zrobiony taki trójnik, dwójnik raczej, no trójnik można powiedzieć, bo tu damy do zgrzewarki. Tu są dwa złącza X T sześćdziesiąt. To jest połączone do, dosyć grubym przewodem miedzianym. No i zobaczymy, jak to będzie działało. Teraz który plus, który minus jest. Tu jest minus. Coś takiego. Żeby przetestować zgrzewarkę, trzeba mieć pewne źródło prądu, dlatego że ciężko stwierdzić, czy to jest wina zgrzewarki, że jest za słaba, czy źródło zasilania. Kiedyś też używałem do zgrzewarek akumulatora samochodowego. Tylko że to jest dosyć dużo i nie mam tyle miejsca na, na stole. No zobaczmy teraz. Połączmy te baterie jakoś tak sensnie. To są baterie sto dwadzieścia C. Także prąd wyładowania mają dosyć duży. Akumulatory są względnie naładowane. Baterie. Teraz ustawienie. Ustawienie impulsu jest na pięćdziesiąt procent. Opóźnienie jeden i moc zrobimy na P jeden. No i zobaczymy na blaszce, na blaszce zero jeden. Może, może wezmę tutaj sobie stary C D ROM, na nim dobrze się testuje zgrzewarkę. No i pięćdziesiąt procent P jeden i sprawdźmy to, jak to wychodzi.
No trzyma, ale no nieźle trzyma na P jeden. Zobaczmy blaszkę zero piętnaście. Może tutaj obetnę ten kawałek. Zobaczmy, jak teraz wyjdzie. Blaszka zero piętnaście. No trzyma, ale za słabo. Podnieśmy trochę tutaj tej mocy, może na, nie wiem, dajmy sto procent. I, i P jeden pozycja. Zobaczymy, czy teraz coś to pomoże. No wyraźnie widać, że więcej jest, ale jest za słabo. Czyli P jeden do zero piętnaście już odpada. Teraz zróbmy może P dwa i pięćdziesiąt procent. Trzeba klikać, dlatego że jak się dłużej przytrzyma, to wchodzi w inne menu. Ok. No już jest lepiej, ale nie jest jeszcze dobrze. Teraz jest na, na P dwa i zwiększymy do... O, wyłączyłem przez pomyłkę. sto procent i tu jest P dwa. No i zobaczmy teraz, co to, co to dało. No, dużo mocniej przyłożyło. Otwory są, czyli nie jest źle.
Czyli sto procent i P dwa. Jeszcze sprawdźmy to jeszcze raz. Czy na pewno się powtarza. No, wystarczająco jest. P dwa i sto procent mocy. Ciężko to oderwać, muszę jakieś szczypce. Zobaczcie. Dosyć mocno trzyma. Czyli mamy zero piętnaście już z głowy. Następna zero dwa blaszka. Oczywiście nie wiem, jaki jest skład tego, czy to są stalowe, niklowe, stalowo-niklowe, nie mam pojęcia o tym. No to jest za słabo już dla zero dwa. Czyli mamy tu na sto procent. Tu opóźnienie. No i P trzy. I zróbmy na pięćdziesiąt procent. No, trzyma, ale za słabo. Teoretycznie powinna zgrzewać zero dwa blaszkę, ale później może zamieszczę w opisie jakiś screenshot lub zdjęcie parametrów tej zgrzewarki. Na pewno wydajność prądowa akumulatorów jest dobra, bo działa na innej zgrzewarce. Podnieśmy moc, czyli na maksa już teraz będzie, a nie P trzy. No i sto procent, czyli to jest maks. Ok. No znaczna jest różnica znowu. To już by prawie było, ale jeszcze, jeszcze nie jest to, co powinno być.
No zero dwa nie przechodzi. Sprawdzę jeszcze raz, czy jest na maksa ustawiona. No jest sto procent. Jeszcze zobaczmy na ogniwie. Może rodzaj materiału jest jakiś inny. No niestety zero dwa nie przechodzi. Chociaż teraz złapało całkiem nieźle. Elektrody się już ciepłe zrobiły. zero dwa nie daje rady. Za to zero piętnaście. Teraz jest na maksa i zero piętnaście. Wow. Chyba dziurę w baterii zrobiło. Zobaczcie, przepaliło na wylot. Czyli ta zgrzewarka działa dobrze. zero piętnaście. Myślę, jeszcze zależy, jaki skład tej blaszki jest. To zobaczę jeszcze na fabrycznej. Znaczy na fabrycznej, tej, tą, którą dostałem od producenta. Kawał, kawał długiej blachy przysłali. Ale to jest jakaś... Pewnie zrobię następne dziury w, w ogniwie. Wow. To ogniwo znowu przestrzelone na wylot. Czuć zapach tego elektrolitu, czy co tam jest w środku. Jeszcze może zobaczmy blaszkę na tą ich, ichnią na, na starym C D ROMie. No to to robi dziury na jeszcze raz zero piętnaście, też na C D ROMie i na ustawieniach maksymalnych.
No, zero piętnaście jest spokojnie. zero piętnaście blaszka przechodzi bez problemu, nawet nie mogę jej oderwać. Patrzcie. No jeszcze zero dwa, no szkoda, że zero dwa chociaż nie bierze. Może ze dwa razy jak przygrzeje. No prawie by było, ale są otwory niby jak więcej zgrzewów by się robiło, to pewnie by i działało. No ale mówię, to jest zero piętnaście, nie ma problemu. Nie pracuję przy dwudziestu czterech woltach, co by zwiększało możliwości zasilania tej, tej zgrzewarki. Przewody są ciepłe. Może wyłączę ją na chwilę. Przewody są dwanaście A W G. Do zgrzewarek najlepiej, żeby było osiem. osiem A W G. Jeszcze dziesięć idzie, do przy-, idzie wykorzystać, ale najlepiej jest osiem. dwanaście są na pewno za cienkie. Ograniczają przepływ prądu. No, wszystko jest ciepłe. MOSFET jest osiem, nie wiem, jak nie sprawdzałem w internecie, jak, jakie są parametry. Tego może ją wyłączę, bo zaraz te elek-, elektrody mi się zewrą. Jest coś takiego. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Tutaj jest jeszcze podłączenie do, jakby to powiedzieć, nie będę mówił brzydko, powiem, że to jest do przełącznika nożnego. No, każdy jeden tu pasuje chyba. Nawet mam gdzieś taki kupiony, ale chciałem przetestować to, co jest fabry-, fabrycznie dostarczone ze zgrzewarką. Także w skrócie zero piętnaście to jest maks, jak chcecie ryzykować. Z innymi blaszkami zero dwa to możecie sobie testować. To wszystko na dziś, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie jakiś ślad w komentarzach albo łapka w dół, łapka w górę. I tak miło, że oglądacie mój film. Dzięki, trzymajcie się. Narka.